Cześć, witajcie w DevEspresso. Dzisiaj chcę się podzielić z Wami, jak widzę przyszłość pracy deweloperów, jak agenci A I zmieniają to, co robimy na co dzień i dlaczego ta zmiana tak naprawdę wymaga od nas więcej, a nie mniej. Od początku fali narzędzi A I mogliśmy zaobserwować, jak duży trend miało vibe kodowanie, czyli poleganie na A I do tworzenia aplikacji, rozwiązań bez zagłębiania się w to, co się dzieje pod spodem. Obecnie jednak widzę, jak ten trend ewoluuje i jak ważne staje się właśnie posiadanie tych naszych umiejętności technicznych i biznesowych, aby właśnie skutecznie współpracować z A I. Vibe kodowanie może być postrzegane jako dobry sposób, aby może zrobić jakiś P O C, ale właśnie na etapie tworzenia P O C powinniśmy wiedzieć, jakie kompromisy podejmujemy, aby to zrobić szybko i jakie potencjalnie ryzyka są z tym związane. Nie znając ich, możemy wpaść w pułapkę, że P O C stanie się rozwiązaniem produkcyjnym. Zresztą nic nowego, nieraz tak się dzieje, a my nie jesteśmy świadomi potencjalnych problemów, na przykład bezpieczeństwa, skalowalności czy utrzymania tego kodu, co w późniejszym etapie może prowadzić do poważnych problemów, czy to biznesowych, czy technicznych. Nie zrozumcie mnie źle. Sam korzystam dużo z narzędzi A I i agentów, ale deleguję część zadań małymi fragmentami, które mogę zweryfikować i skorygować w oparciu o moje doświadczenie i wiedzę. A jak mam brak wiedzy w danej dziedzinie, to wykorzystuję też narzędzia A I do szybszego zrozumienia tematu, jak i sprawdzenia go w praktyce, jak to działa. Zresztą o tym już wspominałem w poprzednich odcinkach. Natomiast dlaczego uważam, że obecnie wejście narzędzi A I wymaga od nas więcej umiejętności? Ano dlatego, że pracując z agentami A I obecnie stajemy się przede wszystkim architektami rozwiązań, ale takimi, którzy muszą zrozumieć zarówno stronę techniczną, jak i biznesową. Także jeśli ktoś myśli, że z powodu A I nie trzeba pisać side projektów, uczyć się nowych technologii, rozumieć wzorców projektowych czy architektonicznych, bo A I za nas to zrobi, to jest zdecydowanie w błędzie. Ponadto należy również rozwijać umiejętności miękkie, takie jak komunikacja, e, negocjacje, zarządzanie zespołem czy zarządzanie potrzebami biznesowymi. Takie kombo umiejętności technicznych i miękkich będzie moim zdaniem kluczowe w przyszłości. Jeśli chodzi o rynek pracy dla programistów, to tutaj trzeba, myślę, mocno rozgraniczyć etapy kariery.
Osoby, które są na początku swojej kariery, no, mają teraz no, bardzo trudną sytuację, ponieważ muszą nie tylko nauczyć się programowania, najlepiej oczywiście z wykorzystaniem narzędzi A I, ale również ze zrozumieniem oczywiście technikaliów. Ponadto muszą rozwijać właśnie umiejętności miękkie i biznesowe, aby być właśnie konkurencyjnym na rynku. A rynek obecnie niestety jest trochę w odwrocie, bo uważa, że juniorów może zastąpić właśnie narzędziami A I, co niestety moim zdaniem jest krótkowzroczne, bo juniorzy to przyszli seniorzy i również tech leadzi. Jeżeli teraz nie będą mieli okazji się rozwijać, to w przyszłości firmy będą miały problem właśnie z brakiem doświadczonych specjalistów. Natomiast dla osób z doświadczeniem sytuacja jest troszeczkę inna, ponieważ mają już często solidne podstawy techniczne, ale nieraz też przyszli do branży właśnie po to, aby niekoniecznie rozmawiać z ludźmi i skupić się po prostu na kodzie. Teraz jednak muszą troszeczkę zmienić podejście i nauczyć się rozmawiać z biznesem, tak aby rozumieć potrzeby użytkowników i umieć je przekładać na odpowiednie wymagania, które potem będą realizowane z wykorzystaniem właśnie na przykład agentów A I. Ale tak, aby delegować przede wszystkim tylko te monotonne, proste zadania, które możemy weryfikować, a sami będą mogli się skupić na tym, co jest bardziej skomplikowane. Oczywiście znajdzie się nisza dalej dla osób o bardzo głębokiej specjalizacji technicznej, gdzie umiejętności miękkie nie będą tak wymagane i będą to, te osoby bardzo cenione na rynku. Ale mam wrażenie, że te nisze będą tylko dla naprawdę wielkich pasjonatów, którzy dosłownie żyją technologią, no i rozwojem oprogramowania. I w całej tej sytuacji zadaje, pojawia się to pytanie, jak się odnaleźć w tej zmianie? I tutaj chciałbym odnieść się do etapu kariery, na jakiej ktoś się znajduje. Jeżeli jesteś juniorem, regularem, to moim zdaniem koniecznie pisz swoje side-projecty, ale rób to tak, jakby to miało być robione dla prawdziwego klienta. Spisz potrzeby biznesowe, zastanów się nad architekturą rozwiązania, wybierz odpowiednie technologie, pisz dokumentację. Oczywiście możesz z wykorzystaniem A I, ale oczywiście weryfikuj ją. Kod staraj się pisać w miarę samodzielnie, nie deleguj jeszcze zbyt dużo do A I, tak aby zrozumieć, jak to działa pod spodem. Jeżeli są narzędzia zewnętrzne, z których chcesz skorzystać, na przykład do autoryzacji, to rozważ, żeby wziąć to, napisać samodzielnie, właśnie jako dodatkowe ćwiczenie, tak aby zrozumieć, jak to działa. A gdy skończysz już ten cały swój projekt, to napisz go jeszcze raz, ale tym razem z wykorzystaniem narzędzi A I, aby nauczyć się, jak z nimi współpracować. Oczywiście nadal pisząc dokumentację i weryfikując to, co A I dla ciebie wygeneruje. Oczywiście te projekty publikuj na swoim GitHubie czy tam GitLabie, gdzie tam jest. To będzie dla ciebie dodatkowa wizytówka tego, co robiłeś, jak podchodziłeś do rozwiązań. Jeżeli jesteś osobą z doświadczeniem, no to myślę, że wiesz, czego potrzeba na twoim etapie kariery. Zapewne już nieraz rozmawiasz z klientem, więc rozwijasz umiejętności miękkie. Co pozostaje? To w zasadzie eksperymentowanie z narzędziami A I w kontekście twojej pracy. Zastanów się, jakie zadania możesz zdelegować na agentów, a które zadania wymagają twojego osobistego zaangażowania. Warto też pomyśleć, jak dobrze zorganizować tą dokumentację projektu, po to, aby dobrze mieć zbudowany kontekst dla agentów właśnie A I, aby mogli oni efektywnie wspierać twoją pracę. No i oczywiście, w zasadzie myślę, że mam nadzieję, że oczywiste, oczywista oczywistość, dziel się swoimi doświadczeniami z innymi, zwłaszcza z osobami o mniejszym doświadczeniu, aby pomóc im się rozwijać, a przy okazji też będziesz budował swoje umiejetnosci miękkie, które oczywiście przydadzą ci się w rozmowach z klientem czy z zespołem. Podsumowując, moim zdaniem przyszłość pracy deweloperów to nie tylko pisanie kodu, ale praca bardziej jako architekci, konsultanci techniczni, czasem trochę poniekąd biznes analitycy, którzy mają wiedzę techniczną, a tym samym potrafią zaprojektować realne do zaimplementowania rozwiązania, które będą spełniały potrzeby biznesowe. Oczywiście przy tym wszystkim na bieżąco będziemy korzystać z kolejnych narzędzi A I, które będą się stopniowo pojawiać, ale mam nadzieję, będziemy je wykorzystać w taki sposób, aby zwiększać naszą efektywność, no i mam nadzieję również jakość dostarczanych rozwiązań. Także sądzę, że nie ma co się bać, że zastąpi nas A I, ale stanie się kolejnym narzędziem, z którego korzystamy, które pozwoli nam właśnie zdelegować monotonne zadania, skupić się na tym, co naprawdę jest ważne dla naszego kodu, dla biznesu. Pozwoli też nam szybciej reagować na potrzeby użytkowników, wdrażać dla nich właśnie nowe czy ulepszone funkcjonalności. Jak patrzę na rozwój agentów A I, to <laughs> zawsze przypomina mi się scena z Ironmana, gdzie Tony Stark em, deleguje zadania do Jarvisa.
który właśnie na przykład przygotowuje mu, nie wiem, tam różne rozwiązania techniczne, różne wersje zbroi, tak? A Tony wybiera te, które najlepiej pasują do jego potrzeb w danym momencie. Tony nadal musi mieć ogromną wiedzę techniczną, aby móc ocenić, czy to, co Jarvis mu zaproponuje, to ma sens, ale dzięki temu, że Jarvis wykonuje za niego część pracy, Tony może rozważyć więcej opcji, a ponadto może również skupić się na innych tematach. No i w sumie tą myślą, że powoli zaczynamy pracować jak Tony Stark z Jarvisem, zakończę może to espresso. A wy dajcie znać w komentarzach, jak wy widzicie przyszłość pracy deweloperów i jak się do, do niej przygotowujecie, do tych zmian. Także ja wam życzę smacznej kawusi i udanego tygodnia. Do zobaczenia.
Sip of focus, got the way. DevEspresso, start the day.